Idzie na tą stronę, ale to jest duży łosoś, naprawdę. To jest naprawdę duża ryba.
O.
Widzisz go?
No widzę.
On jest potężny.
Wow.
Teraz tak, Szymek. Damy mu tutaj jeszcze troszeczkę poszaleć, ale my go zmęczymy bardzo. Tak?
Mhm.
Bo żeby on był wymęczony, jak go będę podbierał, bo w ostatniej fazie dam tobie wędkę, jak on już będzie wymęczony, tak?
Mhm.
Dobra, ja go chcę na tą stronę, wiesz? Ja go spróbuję na tą stronę. Przesuń się, Szymkowi.
Żeby go silnik nie ten.
Nie, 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 nie. Ja go, ja go, ja go na tą stronę spróbuję. On jest chyba dobrze zaczepiony. Silnik tam raczej nie pójdzie. On już jest wymęczony mocno. A, on będzie na tą stronę szedł, bo on ma kotwicę z tej strony. Dobra. Dobra, Szymonku. Wiesz co? To zrobimy tak. Ja go jeszcze bardziej wymęczę.
Aha. A nagrywać?
Tak, tak, tak. Może się urwie.
Jezu. O.
Dobra, Szymonku, teraz tak. Daj mi podbierak.
No Jezu, to trzeba zdajmy w ogóle. Podbierak.
No.
Jak to?
Uważaj, uważaj. Tędy, tutaj, tędy.
Jezu. O!
Czekaj, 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 bo to ryba, ona jest gotowa do ona sobie do. Już?
Ma.
Dobra. Ja go spróbuję sobie podebrać.
Ła.
On jest naprawdę duży. Uwaga, spróbujemy od ogona go odebrać. No, chodź. O kurde, to jest podbierak. A, skrzywiłem go trochę. Ale no. To jest najgorzej. Jestem. Jest tą żyłkę zaplątany teraz. Ale to chyba. Nie.
Uwaga. Jest! Jaki byk!
O kurde. Ej.
Zobacz!
Ła.
Jaki kloc!
O Jezu, serio. Wow.